Siemanko, widzowie, chcecie pewnie wyjaśnień. Dlaczego nie było filmów przez parę dni? Dlaczego? Po pierwsze, planuję zrobić wielki projekt. To powiem wam, że to będzie piosenka i jakiś wielki projekt. Postaram się kogoś zaprosić, jakby coś to było do miniatury. Sorry za tak robię, po prostu tak mam. Albo w sumie widzowie, a trudno. Widzowie, dzisiaj obiecałem wam, biliśmy 1000 subów, jest piosenka Especio na kanale, więc widzowie, dobra, przepraszam, że nic nie mówię, po prostu przepraszam, o. Dobra, już. Widzowie, planujemy zrobić, będzie chyba drugi sezon naszego daily. Będzie, ale dopiero po maju będzie ten sezon. Tydzień od on będzie nowy drugi sezon, potem będzie 25 maja zaczniemy drugi sezon daily. Więc nie kończę daily, dopiero 11 maja się skończy i 25 zacznie się nowe. Ale nie chcę końca pierwszego sezonu daily tak sobie zakończyć. Nazwiemy piosenkę pierwszy sezon i będzie ona tak. Nie powiem wam, jak jeszcze jej nie stworzyłem, więc widzowie, to koniec filmu, więc zróbmy pożegnanie. Pa, pa!